Pali, piękna się pali,
Te wieczorki, które tutaj robimy, to gdzieś tak od lutego żeśmy zaczęli robić. Była taka potrzeba. Są seniorzy, którzy nie tylko chcą się bawić na ogródkach działkowych czy w świetlicach, chcą pójść do lokalu, do dobrego lokalu.
Ale chcą się spotykać.
I ponieważ takie zapotrzebowanie było, to jak wiesz, orientuję się, które są dobre lokale i gdzie się można dobrze bawić. I rozmawiałem z hotelem Central, z Miastem Aniołów nad Motławą i z Domem Nauczyciela. W tych trzech lokalach organizujemy, chociaż większość imprez tutaj, w Centralu.
Czyli tu jesteśmy w PG4.
Tu, znaczy nie, to nie PG, to jest hotel Central.
To jest hotel.
PG4 na dole i piwo. Tak, głównie piwo, no i dania i wszystko. To jest fajny lokal, wielostronny, tak? Wszechstronny. Jurek, nie mieliśmy okazji na sali, bo był taki tumult, jak usłyszeli, że Detko Band ma występować, to i ci go, co znają, a wszyscy go znają, i ci, co go nie znają za dobrze, a takich już prawie w Gdańsku nie ma. Taki szum się podniósł, że zadałem Jurkowi 2-3 pytania na sali, ale dalej nie można było ciągnąć. I słusznie powiedział doświadczony muzyk i konferencjer i w ogóle
I starszy pan z doświadczeniem.
I sportowiec. I sportowiec.
ja też, że mówi, zostawmy Olek, będzie okazja. No i ty oceniasz te dzisiejsze tutaj spotkanie?
Radość i jestem naprawdę lekko wzruszony, ale spodziewałem się, że spotkam znajomych, ale nie tak wielu. Cześć, cześć, cześć. To jest, bo wiesz, jak ja robiłem te imprezy na 1000 osób, na 800 tam na Jaśkowej Dolinie, nie było kontaktu, żeby się z ludźmi.
Tak. To... Tak, tak, tak.
A tu raptem jesteśmy blisko i jest przyjemnie, tak.
Podchodzą do niego, tak.
A pamiętasz, ktoś mi przypomniał nawet pod Bocianami, to było ze 100 lat temu w Świętym Wojciechu, nie chciał mi się wierzyć.
Nie, jest fajny, no.
I to jest miłe, że uśmiechnięci przychodzą. Panie, panowie, no super.
A szczególnie panie, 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 tak się otoczyły go tutaj.
No panie, to stary pomysł. Ja może zacznę jednak nie od kwadratowej, tylko od tego, bo pytaliśmy, jak się zaczęło, że sport i muzyka.
No właśnie.
O, więc sport to się zaczął, jak byłem małym chłopcem, kilkunastoletnim i organizowaliśmy zawody tam, gdzie mieszkałem, na Siedlcach, To tam sobie pogrywałem troszkę na pianinie, potem się nie dostałem do szkoły muzycznej, nie przyjęli mnie. I moja matka znalazła mamusia, znalazła miejsce jakieś się znalazło w technikum wychowania fizycznego. Już nie ma tej szkoły.
Pamiętam, pamiętam.
Tam to WF to jest tam, gdzie teraz AWF, tak.
Tam, gdzie jest dzisiaj AWF.
I ja tam taki chudzina się dostałem do tej szkoły. Wszyscy się mnie tam śmieli, czy śmiali, śmieli. I tam był facet od muzyki, który nauczał śpiewu. I tam znalazłem klarnet, taki mały, którego się już prawie nie stosuje. I zacząłem na tym pitu, on mi tam nauczył coś tam tego. I tak się zaczęło. Potem zająłem się już tak poważnie sportem, dzięki Komarowi właściwie, a dokładnie, no tak, właściwie to ja dzięki niemu, bo on przyjechał na WF, wtedy WSWF i namówił mnie na ten dziesięciobój. No i tak się zaczęło.
Czyli to Komar cię namówił, tak? Na dziesięciobój.
Tak, bo ja skakałem wzwyż.
Zobaczył, że masz warunki.
Ja tylko skakałem wzwyż i skakałem tam w powietrze, no, w granicach 1,80 m, 1,90 m.
Aha, głównie słysz, tak?
A on mi przestań się... Chciałem tutaj jeszcze powiedzieć, że redaktor nagrywa to. I mówię, weź się za dziesięciobój. Jeszcze świętej pamięci Zieleniecki, jego trener, znany bardzo zresztą, zasłużony, również powiedział, Jurek, weź się za...
Tak.
I tak się zaczęło. Tam dziesięciobój, parę rekordów, parę mistrzostw Polski. Na obozach grałem na klarnecie, bo już trochę wtedy pogrywałem, ale jeszcze nie miałem żadnego zespołu. Jak się skończył sport, to wtedy pomyślałem, a może by jakiś zespół. No i zrobiłem jakiś kwartet, tak nawet ze znanymi.
Ten Dixielandowy? Nie, jeszcze nie?
Nie, nie, to jeszcze był kwartet wtedy Piotruś Nadolski, znany bardzo wam, ze mną na trąbeczce.
A tak, no jazzman ekstra.
Był taki kwartet w Gdańsku, tam we Wrzeszczu. A Kwadratowa już funkcjonowała oczywiście, funkcjonowała i kwadratowej kierownikiem był Maciej Bielak, taki mój kolega. I mówi, Jurek, może byście zagrali u nas w kwadracie.
Mhm.
Ja wiem, że tam kwadrat to był taki sobie, ale ludzie przychodzili dość ambitni i wymagający. Ja mówię, no gdzie ty, z jakim programem? Ja wtedy grałem takie piosenki jak dostałem pajacyka na nowy rok, pajacyk nóżką fikał przy... A on mówi, nie przejmuj się, jakieś dacie radę. Zebrałem wtedy jakąś grupę, zaczęliśmy się grać Santanę, Claptona, jakieś tam inne kawałki. Zapatrzyłem się na Lucjana Woźniaka, który był liderem takiej znanej bardzo grupy Flamingo kiedyś.
Tak, na Wybrzeżu bardzo znana grupa.
On, tak, on nie tylko. On był takim showmanem, ale udało mi się zjednać ludzi. Zaczęliśmy tam pogrywać na różne kawałki, ludzie przychodzili, bawili się dobrze, no i tak się zaczęło. Spotkał nas tam, zastał nas tam stan wojenny.
W tej kwadratowej i wtedy się urwało wszystko.
A to się nazywało Decathlon Dixieland Band.
Decathlon Dixon Jazz Band, dlatego że Decathlon też z greckiego dziesięciobój, tak upraszczając.
O. No, dziesięciobój.
Tak. A ponieważ, no i
Bo ja tą nazwę właśnie pamiętałem z tamtego czasu.
tak. I w tej kwadratowej pogrywaliśmy wiele lat. Mówię, do stanu wojennego. Stan wojenny to przerwał, potem była przerwa, potem koledzy mnie zaprosili, bo kaponiera była taka w Gdańsku, wiecie.
To pamiętam. To ten Makara Czesio, tak.
Czesław Makara prowadził to, tak. I tam grali koledzy Dixieland, stary jazz.
Tak.
I czasami mnie zapraszali, ja tam pogrywałem coś tam, bo tam już trochę grałem na klarnecie, czasami nawet na pianinie. I pewnego dnia, grając w tenisa, Mirek Rejnowicz, brat Jasia Rejnowicza, szefa Ramy 111, krzyczy do mnie, jak skończy, przyjdź do mnie, mam do ciebie tę sprawę.
Rejnowicz to znana osoba, muzyk też. Tak, Rama 111.
Czy nie chciałbyś pograć na statkach, zrobić kwartet i na tych dookoła świata? Koledzy już pływali, właśnie Rama pływała, 111.
Mhm.
Ja mówię, to było moje marzenie, popłynąć dookoła świata, jeszcze zarobić niezłą kasę wtedy.
Tak.
No kurczę, no oczywiście, że tak. No i tak się zaczęło. Zmontowałem tą grupę, pojechaliśmy na Tanzanię, jeden rejs, drugi rejs, chociaż na trzeci jak przyjechaliśmy i witała mnie ta sama cruise dyrektor. Cruise dyrektor to jest taka osoba, która jest po kapitanie najważniejsza na statku.
Mhm.
I mówi znowu Detko, bo mi się wydawało, że jak my gramy stare kawałki, standardy w nocnym klubie jazzowym, bo to był kwartet, to jest okej, a tam trzeba było grać do tańca.
Aha.
Tak jak teraz gramy do tańca.
Rozumiem.
No i to się skończyło, była przerwa, ta. Po tym wszystkim wróciłem i sobie pomyślałem, takie były modne comebacki wtedy różnych grup.
Tak.
<clears throat> I sobie pomyślałem, może być to dom. No i spróbowałem stworzyć kapelę i tak się zrobiło. Stworzyłem kapelę, która już, to jest, no właściwie w tej, bo wtedy jak zaczęliśmy grać Herbatkę u Tatka, ten program, to właściwie tylko jeden muzyk z tej grupy, nie dwóch, bandżysta i gitarzysta w jednej osobie i perkusista, który dzisiaj z nami gra na zastępstwie notabene.
I to jest do dzisiaj trzon tych muzyków? Tak, no właśnie. Mhm.
No i tak się zaczęło, jak już ta herbatka, to potem były...
Ale ta herbatka to się wylansowała na całą kraj.
Tak, to oczywiście, że tak, no.
To już, no.
Potem już graliśmy sporo grali. No i tyle właściwie, także ta muzyka, a przy okazji mogę się pochwalić, że przez 20 parę lat, bo właściwie wspólnie z Przemkiem Diakowskim i Kąpielisko Morskie Sopot, które już nie istnieje, reaktywowaliśmy Sopot Festiwal, Sopot Molo Jazz Festival.
Tak.
W 96 roku, po 40 latach przerwy w Sopocie się odbył zresztą z plejadą fantastycznych muzyków, większość z nich już nie ma, jak Duduś Matuszkiewicz czy Namysłowski, podobnie.
No same sławy.
Komeda, tak.
No i on tak mówi, tylko tak tam, no co tam, to tylko tyle. I potem nazwiska lecą.
No i potem przez kilkadziesiąt lat prowadziłem
Najlepsze na świecie.
Ten pochód nowoorleański przez Monte Cassino i też
Nawiązanie do tego pierwszego festiwalu tam jazzowego.
no tak, no w ogóle do festiwalu jazzowych, to jest szczególnie jazzu tradycyjnego. <clears throat> I cóż, no i wtedy od czasu do czasu również graliśmy na festiwalu, tam pół godziny.
Mhm.
Stary jazz oczywiście. I pewnego razu przyjechał na ten festiwal kolejny ówczesny prezes z PSJ-u, nie będę wymieniał nazwiska, bo potem miał pewne problemy, i wręczył mi za tą całą działalność, którą prowadziłem przez wiele lat, przez reaktywowanie festiwalu, przez tę pomoc w organizacji, zamawianie zespołu i tak dalej, dostałem srebrny medal Gloria Artis.
Gloria Artis. Brawo. No ci chciałem to powiedzieć, ale w tym szumie nie można było.
A w międzyczasie dostałem jakieś tam zasłużonymi sportu, zasłużony dla Gdańska, to medal.
To... Ale Gloria Artis srebrny to jest naprawdę duże odznaczenie.
Powiem szczerze, że mi się nie należy.
Należy.
Nie, znaczy, ale nie za poziom muzyki, jaką reprezentuję, to ja to mam tą świadomość.
Należy się już.
On mi powiedział, za to, że propagowałeś przez tyle lat i trzymałeś grupę przez tyle lat.
Różnorodność, różnorodność. Tak.
Przecież ja niedawno miałem 50-lecie grupy. I za to dostałem, za tą wytrwałość, że 2 lata czy 3 lata temu przecież zostałem zaproszony gość honorowy do Iławy na kolejny tam tarkę czy All Jazz Meeting.
Festiwal taki tam jest, tak?
Tak, jako gość i tam grałem z dużym big bandem zresztą.
Aha. Na klarnecie czy na saksofonie?
Tak, na klarnecie. Za to, że właśnie
A jednak saksofonie też grasz, tak?
tak, no tak, tak.
No.
Za to, że tyle lat udało mi się utrzymać kapelę. No bo to naprawdę, my będziemy mieli teraz 55 lat. Ja będę chciał rozmawiać jak dożyję
To benefis robimy taki już.
z Urzędem Miasta i z Urzędem Marszałkowskim, żeby zrobić jakąś dużą imprezę.
Jak najbardziej.
I to w zasadzie byłoby, no to ono, o komarze to można by było powiedzieć, Boże drogi ludzie, to.
Ja wiem, okej. Może lepiej nawet nie.
O Jezus, o Władku Komarze.
Nie, właśnie trzeba opowiadać, trzeba.
O, ja mam tylko taką jedną historię.
Legendarna postać zresztą.
No.
Kiedyś prowadziliśmy taki bal czterech prezydentów w Sopocie, Gdańska, Gdyni i z Władkiem Komarem.
No, no.
I on potem przychodzi do mnie już tam nad ranem i mówi, słuchaj, bo takiemu sąsiadowi pożyczyłem parę złotych, a on mnie spotka w windzie, bo on mieszkał na Żoliborzu zresztą, w takim tam dużym wieżowcu. I mówi, panie Władku, ja nie mam kasy, ale mam taką tratwę ratunkową. Nie chciałby pan takiej tratwy? No i Władek mi mówi, on mi chce dać taką tratwę. Może byśmy coś z tym zrobili. No i uzgodniliśmy, że popłyniemy tratwą z Warszawy do Gdańska, taką okrągłą, pompowaną tratwę.
O! O!
Długo było o tym opowiadać, bo żegnały nas różne firmy.
To się wyobrażam. Co?
<laughs> Każda coś przyniosła. I Władek jak się wpakował do tego pontonu w końcu, a ja tam zrobiłem zakupy.
Jak to się stało, żebyście dopłynęli?
A skąd? Gdzie tam? Dopłynęliśmy do...
Jakieś 50 kilometrów od Warszawy. I był taki tytuł w gazecie. Krótka wycieczka, długa opowieść, coś takiego. Człowieku, co się działo tam.
No ja sobie wyobrażam. No.
W pewnym momencie, bo Władek zabrał ze sobą jakąś tą fuzję, tą, jak to, kwintę dziadka dwulufową.
No tak. No, no.
Się bawił z nią zawsze. A to było takie kapitał takie, z takim dachem.
Aha.
I przestrzelił ten dach.
O cholera.
Kiedyś to spadło.
A masz jakieś wspomnienia z budynku, który jest obok, czyli ze Starego Żaka?
Słuchajcie,
Z tamtych czasów.
no oczywiście, bo no, ja tam chyba jako młody, ale jasne, że tak.
No, no. Piwnica u kuzynów.
Poza tym Ewa byłem przecież tam, Bębni Beck, tak, pamiętam te kapele, dobrze wiem, tam Niemen, to ten Kotit, dużo było opowiadać, no ale teraz muszę iść, bo ludzie mnie
Ewa.
Jasne.
i ciebie zabiją.
Tak, nie. Także jest fajna zabawa. To jest od 17 do 21. Często jest tak, ostatnio wprowadziłem nie tylko sama zabawa, ale spotkanie z ciekawym człowiekiem kultury. Więc zaczęliśmy od Waldka Nocnego, pisarza, który pisze pochodzi z Wyspy Sobieszewskiej, ale robi różne inne, pisze książki o Mierzei Wiślanej, o Żuławach, o Gdańsku. Jest historykiem, jest pisarzem. Od niego żeśmy zaczęli, a teraz no już taka legenda, można powiedzieć, kultowy zespół Detko Band. I prawdę mówiąc, przyszedłeś trochę później, ale <laughs> chciałem z tym Jurkiem przeprowadzić taki wywiad, no bo na wstępie rozmowa jest o książkach z panem Nocnym, a z Detko chciałem o jego karierze sportowca i muzyka. Ale był taki gwar na sali, już ludzie tak oczekiwali zabawy, że za dużo żeśmy nie pogadali, tam parę minut, parę pytań, bo chciałem, żeby ludzie się dowiedzieli. Nie wszyscy wiedzą, że Jurek Detko był trzykrotnym mistrzem Polski, rekord. Nie, nie, na scenę nie, bo tam jest hałas duży. Tam jest taki szum na sali, że po prostu jest trudno. Jurek mówi, nie, nie, dajmy spokój, już zaczynamy grać. I dobrze, bo najważniejsza jest gra.
No dobra, to ja robię przerwę.
To schodzi z parkietu, będzie bardzo ciepło, miło i czas na ciepłe słowa, miłe słówka, jakieś przytulanki. Gdzie ty poszłaś, Basia? Miałeś tu zostać. Wieczorem gwiazdy powinny. La, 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 la. Szalala. Lecz wiem, co zrobię, zaśpiewam ci tę piosenkę. I już mam spokój, Nie martwię się, bo nie zapomnisz mnie, piosenka ci nie da zapomnieć. Tęsknić już będziesz ogromnie, co noc, co dzień. Bo nie zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz. W piosence jest siła zaklęta i czar, i łzy. Piosenka zapachnie jak sen. Piosenka wyciśnie ci łzy wspomnienia, wspomnienia silniejsze będą niż ty. Nie zapomnisz mnie, piosenka ci nie da zapomnieć i tęsknić już będziesz ogromnie. Co noc, co dzień. Orkiestra, proszę pięknie teraz. Piosenka zapachnie jak sen. Piosenka. Ciszej do cholery. Wspomnienia, wspomnienia silniejsze będą niż ty. Nie zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz. W piosence jest siła zaklęta i czar, i łzy, i czar, i łzy, i czar, i łzy, czar.
What you smiling?
When you're smiling, when you're smiling, oh, smile with you too. When you're laughing, when you're laughing, God shining through. But when you cry, you bring on the rain. So sad. Be happy again. Keep on smiling, 'cause when you're smiling, the whole world smile with you. Orkiestra, proszę mi ładnie zagrać. Epa! Dobrze jest. Show must go. When you're smiling, when you're smiling, the whole smile with you. Orkiestra głośniej.
Hey, very nice.
Sorry, the sun comes shining through.
Hey!
But when you cry, you bring on the rain. So stop sighing. Be happy again. Keep on smiling. 'Cause when you smile, oh, Marek Jurski teraz. Marek. When you smile, when you smile, whole world smile with you. When you love, When you love the sun shining too. But when you're crying, you bring on the rain, so side. I'll be happy again. Keep on smiling. Smile, smile. Smile with you. Smile, smile with you. Mamy drink time, albo whisky time, albo beer time, albo water time, no nie wiem, co tam jeszcze. Do zobaczenia, kochani, jeszcze coś dla was zagramy, bo jesteście wyjątkowo mili, przemili.
To w lutym było. Tak.